Witam wszystkich. Dzisiaj zupełnie z zaskoczenia zapowiadam 50. test na kanale Saturday Car Fever. A oto i bohater. Tak, słuchajcie, jest to ponownie E-klasa, ale tym razem na tak zwanym full wypasie. Co mam na myśli, mówiąc full wypas? Już Wam pokazuję. Jest w tej chwili około minus 10, więc wybaczcie, jeśli będzie mi się trząsła ręka. Może po części trochę z wrażenia, jak piękny jest to samochód, ale raczej z powodu temperatury. Tak wygląda wypas, który będziemy testowali. Jest to prasowa wersja Mercedesa klasy E. Powiem Wam tylko tyle, że przetestowałem już w nim Drive Pilota, przetestowałem już w nim system Burmester, jak również wiele innych ciekawostek, których nie miałem w egzemplarzu z wypożyczalni, w tak zwanym golasie, mówiąc językiem potocznym. Dzisiaj w nieco innym miejscu zapowiadam, ale to z powodu już środka nocy. Może zanim zamarznę, jeszcze Wam pokażę tylko światła awaryjne, jak wyglądają w tym pięknym Benzu. Dobra, wracamy, bo zamarzniemy. Chciałem Wam zapowiedzieć ten samochód jako 50. test na kanale i powiedzieć, że planowałem inny test, ale ponieważ nie mam jeszcze tego samochodu, miała to być hybryda, miało to być 6 cylindrów w benzynie, czyli wszystko, czego jeszcze nie było na kanale. Natomiast mam to, co mam i myślę, że wielu z Was nie będzie płakać, że będzie to wersja E-klasy w totalnym wypasie, bo jest co pokazać i co przetestować. Także nie martwcie się, jeśli chodzi o Mazdę, którą w tej chwili rozpocząłem. Będę ją dalej kontynuował, zobaczymy, jak to będzie wyglądało, ale wiem, że bardzo wielu czeka na test E-klasy w moim wydaniu, więc spełnię ich prośby i opublikuję ten test możliwie jak najszybciej. To by było na tyle.